Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest sobota, 22 października. W liturgii obchodzimy wspomnienie świętego Jana Pawła II, papieża, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiaj w Ewangelii, kochani, przychodzą do Jezusa ludzie, którzy przynoszą Mu złe wieści. Mówią o pewnej tragedii, która spotkała Galilejczyków, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus mówi, czy myślicie, że oni byli takimi grzesznikami, że to ucierpieli, to z tego powodu, że byli grzesznikami, to musieli mieć taką karę? Jezus przytacza również inne wydarzenie, kiedy wieża w Siloam spadła na 18 osób i wszystkich zabiła. Czy myślicie, że oni zginęli dlatego, że byli grzesznikami? Jezus dzisiaj chce wyjaśnić, jak to jest właściwie z tą karą Bożą. Jezus sprzeciwia się powszechnej opinii jemu współczesnych, że jeśli spotykają człowieka jakieś nieszczęścia, to pewnie musiał być wielkim grzesznikiem. Otóż gdybyśmy poszli tym torem, to musielibyśmy przyznać, że jeżeli kogoś nie spotykają nieszczęścia, to w takim razie jest bezgrzeszny, a oczywiście to jest nieprawdą. Uchronienie człowieka od tragedii jest objawem Bożego miłosierdzia i również tego, że Pan Bóg daje szansę do tego, żeby człowiek mógł się nawrócić. Poza tym musimy z pokorą przyznać, że sprawa związana z cierpieniem i z różnymi trudnymi wydarzeniami jest dla nas tajemnicą. Tylko Pan Bóg zna sens różnych wydarzeń, również tych tragicznych. To, co możemy zrobić, to po prostu Jemu zaufać. Poza tym musimy pamiętać, że Pan Bóg nas wychowuje, czasem również dopuszczając jakieś cierpienie. To nie jest tak, że Pan Bóg chce nas ukarać albo chce wyżyć się na nas i dlatego dopuszcza jakieś cierpienie, jakąś trudność. Chce nas wychować i często uczy nas również i pokory. Poza tym nie ma co się wymądrzać, ponieważ Pan Bóg wie, co jest dla nas lepsze. Kochani, są takie dwie rzeczywistości: wola Boża i dopust Boży. Wola Boża to jakieś dobro, które Pan Bóg nam przysyła. Natomiast dopust Boży to wtedy, kiedy dopuszcza jakieś zło. Trudno powiedzieć, że jakieś zło jest wolą Pana Boga. On ze złem nie ma nic wspólnego. Natomiast jeśli dopuszcza jakieś zło, to w tym celu, żeby nas albo zahartować, albo oczyścić, albo nauczyć nas czegoś, na przykład pokory. Kochani, ważne jest, abyśmy mieli zaufanie do Pana Boga, abyśmy obojętnie, czy to jest wola Boża, czy dopust Boży, żebyśmy pamiętali, że zawsze ten wynik końcowy jest zwycięstwem Chrystusa. I życzę Wam, kochani, że jeżeli spotkają Was jakieś trudności życiowe, żebyście nie odbierali tego, że Pan Bóg się na Was mści albo Was już nie kocha. Pan Bóg Was kocha i czasem nawet dopuszczając w niektórych sytuacjach niektóre cierpienia, właśnie w tym przejawia się Jego miłość, że On chce nas nauczyć czegoś, chce, żebyśmy się wreszcie opamiętali. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.